Kto wypełnia wolę Ojca, kto odczytuje to powołanie do bycia mężem, żoną, później mamą, tatem. To jest zadanie dla was, nie na dziś, nie na jutro, tylko przez najbliższe. A powiedzcie liczbę, to tak Pan Bóg pobłogosławi. Ile? 100? Tak? A jak dacie radę, to niech i 200 będzie. Daj Boże, żeby tak za te 200 lat. Ty jeszcze mnie poznajesz? Oj, poznaję cię, poznaję. A ty mnie jeszcze trochę słyszysz? Oj, słyszę, słyszę. Dobrze, niech wam to się tak wszystko ładnie układa. Niech Pan Bóg wam pięknie błogosławi.
Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości
I wierności. W imię Ojca i Syna.
i Ducha Świętego.